Dobra, tumba. Jadę do tego pijaka z jego nowym autem. Znaczy no, przynajmniej kupiłem mu nowe auto, tak. Halo, pijak! Śmieciu jeden, gdzie jesteś? A co to za karteczka? Wyjechałem sobie kupić alkohol. Nie będzie mnie przez jakiś czas. No nie, jeżeli ja go znowu w rowie znajdę, no to... Zaraz, chociaż go nigdy nie znalazłem w rowie. Trudno. Dobra, to chociaż zostawię tu pod kluczem. O. I pojadę w takie jedno pewne miejsce. Bo słyszałem, że tam się jakaś tragedia stała. A, jest i moje auto. Dobra, jadę. Te miejsce zdarzenia nie jest w sumie daleko stąd. Aj. Tutaj. Co to jest? A, no tak, błoto. Rozmiar butów. 44. Wolę chyba nie skakać, wolę se po skarpie zejść. O. Miejsce uderzenia. I rozpaćkana krew.
Dlaczego ja to zrobiłem?
To się dość daleko ciągnie. Nie ma już tu jego ciała. No tak. Śmieciarka je zabrała. Ale na pociągu tym, co tu jechał, pewnie też jest krew. No dobra, to trzeba będzie zobaczyć. Ale teraz muszę się kierować do więzienia, bo nie tylko łysy umarł. W sumie jestem na pączka wstąpię. Ale to już na wynos, bo śpieszy mi się. Dzień dobry. Dziękuję za pączka. Do widzenia. To tutaj. Ach, dobra.
Głupie światła. O, tu jeszcze jest nadal ta zaschnięta krew. To był komendant. Zaraz, a co? Kula po snajperce?
Miejscu z okazji tego, że chcemy uczcić, że wygrałem wybory na komendanta policji. Po tylu latach przestępczości i wpuszczania nielegalnych imigrantów, którzy zagrażali bezpieczeństwu naszym mieszkańcom, to ja teraz wam pomogę z agresywnym atakowaniem imigrantów.
Dobra.
I z tego powodu właśnie bardzo cieszę się, że wygrałem.
Dobra, pora strzelać.
Patrząc po kącie strzału i tego, to musiał być M98B, bo nie znam innej snajperki, która by przebiła aż tak na wylot czyjąś głowę i strzał by spadł aż tak szybko. Zaraz, skoro on stał gdzieś tutaj, to snajper musiał stać albo na tej górze, albo tutaj na tej wieży. Chwila. Muszę tam jakoś wejść. A, jestem. O. Niech to przestanie gówno na mnie świecić są. Zaraz. O! Tu jeszcze leży snajperka po wystrzale. Dziwne, że jej nie znaleźli. Miałem rację. M98B. O, jaka mocna. Nie można za bardzo jej dostać tutaj. To ją wezmę. Tylko teraz jak ja stąd zajdę. Ej, siup! Ała. <coughs> Ała. Dobra. Pora odjechać. Jadę z powrotem do bazy to przeanalizować. Albo nie, lepiej nie do bazy. Na plażę, co jest tutaj obok. Choć nie wiem. O Jezu. Dobra. Teraz szybka analiza. Skoro łysy strzelał ze snajperki tej do komendanta, to oznacza, że albo coś go opętało, albo był pijany. Choć lepiej to drugie, bo opętanie to jest żart. Tak szczerze teraz. Zastrzelił tego komendanta, pomimo tego, że ten był jego przyjacielem.
A potem sam, przez to, co zrobił, przez żałowanie ze swojego czynu, skoczył z tamtego mostu na tory. Kurde, to się zaczyna robić coraz bardziej pogmatwane. No cóż, ale można powiedzieć, że sprawa jak zginął Łysy i ten no. I ten komendant jak zginęli, to została zamknięta. Że tak szczerze, Łysego potrącił pociąg. Może na pociągu będzie jakiś ślad. Nie, dobra, już mi się nie chce szukać. Wystarczająco dużo dzisiaj się działo.